Program Praktyki Formalnej stworzyłam w dwa tysiące piętnastym roku. To już wiele lat. Od tamtej pory program się rozwija, wzbogaca, wzmacnia. Obecnie używamy anglojęzycznej nazwy Mindfulness Based Formal Practice Training. Program jest dedykowany absolwentom kursów M B S R i M B C T, które znają już podstawowe techniki praktyki, są zainteresowane pogłębieniem i usystematyzowaniem swoich codziennych działań zmierzających do tego, żeby stawać się coraz bardziej uważnymi i świadomymi osobami.
Dla osób, które gdzieś są na rozstaju dróg, zastanawiają się, czy dalej chcą robić to, co robią, albo że czuły, że coś innego chcą robić. Myślę, że to też jest taka szansa, nazwijmy to w cudzysłowie takiej ścieżki kariery, tak? A M B S R, krok B, praktyka formalna, D Inspiro, krok C, studium nauczycielskie. A może poprzestają na praktyce, to bardzo dużo. Lepiej być praktykiem, myślę, niż po prostu nauczycielem, chyba że nauczycielem praktyki.
Udział w programie pogłębił wartość, jaką nadała mojemu życiu praktyka mindfulness. Nauczył mnie spokoju, nauczył mnie łagodności, innego wymiaru łagodności wobec siebie. Wniósł zupełnie inną jakość do mojego codziennego życia, do mojej pracy, do moich relacji, do przede wszystkim mojej relacji z samą sobą. I to jest coś, co jest absolutnie bezcenne w dzisiejszym świecie.
Myślę, że to jest niesamowite, takie co, coś, co daje poczucie sensu też w życiu. Zwrócenie tego reflektora właśnie ja i świat, nie świat i ja, tylko ja i świat powoduje, że właśnie jeśli ja na początku, to ten świat jest jeszcze bardziej mocny, bo ja jestem silniejsza, mocniejsza, tak? Więc to dla mnie było takie, nie powiem czy z głowy odkrywcze, ale było w doświadczeniu odkrywcze, w takim pozwoleniu sobie właśnie, właśnie na, na, na to, że to ja.
Ten program pomógł mi um, usystematyzować moją praktykę, mobilizował mnie do jeszcze bardziej regularnego praktykowania mindfulness, uczenia się, jak się tym dzielić z innymi. I okazuje się, że wnosi wiele spokoju i radości w życie wielu ludzi, z którymi się spotykam i z którymi dzielę się uważnością.
Dla mnie największą wartością w tym było, było dzielenie się i robienie tego wspólnie i bycie w kontakcie z osobami, które miały podobne spojrzenie na, na swój rozwój, na życie w ogóle, jakieś zainteresowanie właśnie tym, tak, żeby wejść, wejść bardziej do środka i, i coś zaobserwować w sobie.
Mogę powiedzieć, że dzięki temu programowi wyszłam w pewien sposób z jakiegoś zamknięcia. Odważyłam się być częścią grupy. Było to dla mnie bardzo ważne w aspekcie akceptacji siebie i zaufania innym. Poznałam tam ludzi podobnych do mnie i było to dla mnie bardzo ważne doświadczenie.
Dzięki programowi praktyki formalnej zrozumiałam, że uważność jest moją ścieżką, zarówno osobiście, jako praktyka. Zrozumiałam, że chcę, aby praktyka była moją codziennością, ale także zawodowo, bo dzięki temu programowi zdecydowałam się na wzięcie udziału w kursie nauczycielskim.
Osoba nauczyciela Małgosi Jakubczak to było coś, co no, no zmieniło całą nawigację tej ścieżki, tej praktyki uważności, dlatego że nagle jest osoba, która otwiera przestrzeń, odpowiada na różne pytania i to nie w sposób taki, że co jest słuszne, a co niesłuszne, tylko jest z jednej strony na poziomie takim partnerskim to jest relacja, a z drugiej strony jest wyraźne odczucie, że ta osoba przed tobą, ten nauczyciel to jest ktoś mądry i życiowo doświadczony i ktoś, kto może cię poprowadzić.
Im więcej osób praktykuje uważność, tym więcej jest w ludziach empatii, więcej pomocy. Myślę, że jest to substancja, której świat potrzebuje.
Program praktyki formalnej to jest taka komfortowa forma przepracowania dyskomfortu.
Ja bym zaprosiła do doświadczenia po prostu. Przyjdź, po prostu przyjdź, sprawdź, y, y, zadecyduj.
Chcę Cię zachęcić do tego, żebyś się zastanowiła, zastanowił, czy to nie jest ta właściwa chwila, żeby się do nas przyłączyć. Jeśli teraz masz taką ochotę, nie wahaj się, po prostu się skontaktuj i zapraszamy do tańca.